Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend.
Cześć, dzień dobry, witam Was 17 lutego. Mamy obecnie środę. Zapraszam Was na nasz codzienny update Bitcoina. Ja nazywam się Mateusz Szanowski i pamiętajcie, to co mówię, to nie jest porada inwestycyjna, tylko i wyłącznie moja indywidualna sugestia, jak widzę obecnie rynek. Ok, zaczniemy oczywiście od przeglądu pustych świeczek, jak one wyglądają i jak wyglądają nasze indykatory. Słuchajcie, MACD oczywiście napięty, pewnie jak zawsze, napięty, dokładnie tak, ale zobaczcie sobie, co się dzieje na MFI i RSI. Oczywiście tutaj już jeszcze mamy troszeczkę zasięg, ale te linie nam się przecinają. Coraz wyraźniejszy sygnał na wyczerpanie. Tygodniówka, no MACD jeszcze pnie się do góry. To samo ma szansę zrobić jeszcze obecnie MFI, ale on wyraźnie zaznacza coraz to niższy szczyt z dążeniem do przecięcia się i spadku w dół. MACD oczywiście jeszcze ma zasięg, więc zobaczymy, co się stanie na Bitcoinie dalej. Dniówka. Dniówka oczywiście szoruje od dłuższego czasu, już od kiedy, zobaczmy sobie, od 9 lutego jesteśmy cały czas na szczycie tej górki. MACD już powoli dąży do przecięcia, więc jeśli będzie korekta, no to z zasięgu oczywiście tego jednodniowego. MACD oczywiście jeszcze się nie przecięła, ale w momencie, gdy MACD zostanie przecięte, zauważymy na pewno drastyczny spadek w dół, tak? Ok, jeszcze zostaje nam 4-godzinówka. 4-godzinówka, zobaczcie, ta 4-godzinówka dzisiaj zaczyna nam podchodzić. Te MACD też jeszcze zaznacza ten trend ku górze. Relative Price Action też jeszcze nam wykazuje ten zasięg do góry, ale on oczywiście już jest przeładowany na szczycie. Więc zobaczmy, ta 4-godzinówka powoli też już się nam wyczerpuje. Zobaczcie, godzinówka już nam wskazuje tutaj sygnał na short. MACD jeszcze ma zasięg do góry, a Relative Price Action no już wskazuje nam chęć zawrócenia tego trendu. Ok, wiemy, jak to wygląda na poszczególnych interwałach. Przejdźmy oczywiście szybko do analizy tego, jak to wygląda na czwórce. Włączamy sobie szybko już wykres. Ok, słuchajcie, wykres generalnie nie zmienił się znacząco od tego, co było wczoraj. My cały czas tutaj sprawdzamy, jak się realizuje ten swing, ten nasz tutaj, czyli on jest zaznaczony mniej więcej w tym miejscu, tak? Od tego miejsca do tego tutaj miejsca.
No i on ma swój zasięg do 56 tysięcy, tak? 56 tysięcy, jak widzicie, czwórka jeszcze ma tutaj miejsce, żeby to podciągnąć do góry i to samo nam wskazuje MACD. Więc ten zasięg oczywiście 56-52 tysięcy jest aktualnie grany. Pytanie tylko, czy te wyjście z klina, które my wczoraj mieliśmy przedstawione na filmiku, nie jest oczywiście fake-outowe, tak? To się okaże dzisiaj, czy po prostu pójdziemy tutaj do góry, czy wrócimy do klina na dół, tak? To się okaże dzisiaj. No i okej, słuchajcie, czy te strefy podażowe, my oczywiście możemy je tutaj, te strefy popytowe teraz zmienić. Ta strefa podażowa tutaj nam zostaje. I narysujmy sobie, zaktualizujmy sobie wykres o te strefy oczywiście popytowe, jakby to obecnie wyglądało. Zobaczcie, czwórka oczywiście jeszcze idzie, tak? Więc my sobie to rozciągniemy. Rozciągniemy sobie oczywiście do tej bazy, gdzie zaczynaliśmy, czyli to by było mniej więcej w tych okolicach. I okej, to by pasowało mniej więcej do tej układanki, że tutaj byłby ten swing pierwszy. Zobaczcie, tutaj mamy strefę popytową, ona będzie tutaj się rozciągała. Z tego miejsca, jeśli byśmy skorygowali to oczywiście. Strefa popytowa numer 2, no i taka strefa negująca, ta strefa popytowa numer 3, ona by była oczywiście w zakresie tym tutaj, tak? Czyli prosta, słuchajcie, zasada, strefa popytowa numer 1, jeśli będzie spadek, no to to jest spadek rzędu 47-45 tysięcy, druga strefa popytowa 44-43 tysiące. No i mi najbardziej do układanki pasuje ta strefa numer 2. Ok, zobaczmy sobie jeszcze, jakby to wyglądało w zakresie, jeśli byśmy zanegowali spadki, czyli zrobilibyśmy koniec trzeciej fali, tak? Wtedy byśmy zakończenie trzeciej fali. No i tutaj byłaby mniej więcej ta fala korekcyjna numer 4, tak? Ewentualnie ona mogłaby się rozciągnąć oczywiście w sferze tej tutaj o zasięgu poprzedniego ramienia, tak? Bo my oczywiście będziemy musieli to wszystko poprzesuwać, te wszystkie range korekcyjne. Oczywiście będziemy je przesuwać do góry. No i zobaczcie, w sumie, o, już mi się alarmy włączają. Ok, zobaczcie sobie, my jesteśmy aktualnie w tej strefie, czyli ta strefa oczywiście żółta, jeszcze ją sobie narysujemy tutaj. To są strefy nasze korekcyjne krótkie, tak? Ale najbardziej teraz z tego co widzę, no to ta strefa pierwsza przemawia za spadkiem, tak? Czyli zasięg między 47 a 45 tysięcy to byłby zasięg oczywiście kontynuacji trendu. On obejmował swing taki, jaki mieliśmy w zasięgu pierwszej fali korekcyjnej tego całego zajścia, czyli między pierwszą a drugą strefą, czyli ten zasięg byłby do 46 tysięcy, 46 tysięcy, tak? Tutaj upatrywałbym ewentualnie tego zejścia. No i to się wszystko zgrywa w całość, tak? Ewentualnie jeśli mielibyśmy głębsze zejście, z próbą oczywiście zamknięcia tych tutaj pozycji long, no to to jest ta strefa 44 450, 44 500, 43 700.
Ok, pamiętajcie, że wszystkie strefy objęte są powyżej tej jedynki, rozpatrujemy jako kontynuację trendu do góry, tak? Poniżej oczywiście jest to strefa do zawrócenia z odreagowaniem do góry. Ok, i tak to wygląda obecnie na czwórce. Zobaczymy, jak się wyklaruje sytuacja z wyjściem z tego klina, czy osiągniemy poziom 56 tysięcy czy 52 tysięcy. Zobaczmy jeszcze, co się dzieje oczywiście na jedynce. Jedynka będzie mieć z prawej strony. Ok, na jedynce oczywiście zobaczcie, my już tutaj dochodzimy, te sekcje, które były wczoraj, one dzisiaj są realizowane. Więc zobaczcie, mamy wyjście z tego klina, no i realizujemy tą strefę podażową, tak? Ta strefa podażowa między 52 659, ona jest jak najbardziej tutaj wiążąca. No i zobaczymy, jak tutaj zareaguje ta cena. Dla nas ważną rzeczą jest teraz złapanie tych stref popytowych, bo te strefy podażowe są aktualne. No i okej, na tą godzinówkę, tak? Tą godzinówkę sobie zaktualizujemy szybko. O te strefy popytowe i podażowe. Czwórkę oczywiście tutaj tą tutaj strefę usuniemy. Ona dla nas już nie jest wiążąca. Realizujemy oczywiście tą strefę podażową numer 2. Ok, jeszcze sobie zaznaczymy oczywiście tą strefę przy bardzo silnym trendzie wzrostowym. Jeśli do niego dojdzie, no to oczywiście są to bardzo silne reakcje wzrostowe do 56-55 tysięcy. No i to się jakby pokrywało mniej więcej z zasięgiem 4-godzinnym. Więc dla mnie oczywiście są te dwie strefy na dzisiaj. Ze wskazaniem oczywiście na godzinówce na tą strefę, bo zobaczcie, tutaj już mamy lekkie wygaszenie. Czekamy jeszcze oczywiście na to, jak zareaguje MACD. Ale te strefy oczywiście, te tutaj popytowe, no to my musimy je zaktualizować, no bo one oczywiście już dla nas są niewystarczające. Ok, jaki mamy zasięg, słuchajcie? No jeśli mamy to rozciągać, to tutaj mamy swoją strefę oczywiście. To byśmy aktualnie przesuwali na ten moment mniej więcej w tą strefę. No i na godzinówce zaznaczamy sobie te strefy do realizacji stref popytowych, czyli tam, gdzie ewentualnie by nastąpiła strefa popytowa i reakcja w drugą stronę. No to oczywiście mamy pierwszą strefę w granicach 48-47 tysięcy, czyli to jest ta dolna banda tego klina. W sumie możemy ją nawet pociągnąć wyżej. Ok, zobaczmy ją nawet tutaj. Ok, więc ta reakcja w cofnięcie w dół byłaby w okolicach 49 tysięcy, 49 100. Tutaj jest taka pierwsza strefa do spadku. To jest taki krótszy swing, tak? To nie jest nawet rozpatrywana cała fala. Ok, no i ta strefa druga wtedy popytowa byłaby też w klinie, ale ona z lekkim wypadnięciem na dół na 46 625. No i ta strefa kontynuacji spadkowej, czyli zanegowania dalszego wzrostu z odreagowaniem na kontynuację spadkową. Tutaj aktualnie, jeśli taka by się wydarzyła strategia, żebyśmy wrócili do tego miejsca, I byśmy wypadli tutaj, to z tego miejsca, zobaczcie, z tego miejsca byłaby idealna strategia nagrania na klin zwyżkujący, tak? Czyli z powrotem do tego tutaj miejsca i tutaj byśmy wchodzili w pozycję short z kontynuacją dalszego zejścia w dół. A to by było idealne rozegranie klina zwyżkującego, tak? Czyli upatrujemy się oczywiście, co zrobi cena na godzinówce, czy zrealizuje podaż się w pierwszej strefie, czy w drugiej. No i później dochodzi, jeśli wrócimy cena, tak jak Wam przed chwilą pokazałem, gramy na short ze wskazaniem na zejście niżej, tak? Czyli w te okolice 45-47 tysięcy. Dobrze, to by było chyba tyle na dzisiaj, więc obserwujemy te strefy podażowe i popytowe i oczekujemy tego, co zrobi cena. Według mnie większe prawdopodobieństwo jest po wybiciu się z tego klina na wzrosty, ale z mojej strony i z mojej perspektywy ja oczekuję zejścia w okolice 43 tysięcy. Więc z mojej strony to by było tyle, wiecie co ja rozgrywam. Reszta jest już w Waszych rękach, więc życzę Wam powodzenia, cześć.
Jeśli jesteś zainteresowany, aby dołączyć do społeczności inwestorów MoneyHunters, zapraszam Cię do mojego bezpłatnego kanału znajdującego się na Telegramie. Na kanale znajdziesz grupę z moimi codziennymi analizami Bitcoina, altcoinów oraz grupę z materiałami edukacyjnymi. Link do zaproszenia znajdziesz poniżej w opisie filmu. Zapraszam, do zobaczenia, cześć.